Zobacz, Anita, jak blisko jest. Sąsiaduje z kościołem.
Pokój niech będzie z tobą, światłość cię prowadzi, umiłowana, żyj w pokoju. Pragnę ci powiedzieć, że czułam pokój i swobodę, kiedy byłam z Danielem. Czułam tęsknotę za moim aniołem. Pozostaw go, bo on jest tylko moim sługą. Ja jestem twoim stworzycielem, Bogiem Wszechmogącym. Chcę ci powiedzieć, że byłam spokojna z Danielem i że go kocham. Wiem, pozostaw go. On powiedział mi pewnego razu, żaden człowiek nigdy nie kochał tak swojego anioła jak ty. Czy tak powiedział? Tak. Czy tak myślał? Tak myślał. Zostaw go teraz i bądź ze mną. Wesprzyj na mnie swą głowę i odczuj, jak ja cię kocham. Ty jesteś moją córką, ja jestem twoim niebieskim ojcem i błogosławię cię. Ty jesteś moja. Ja jestem Jahwe i nie pozwolę nikomu czynić ci krzywdy. Posłuchaj mnie, patrzyłem, jak rosłaś od najwcześniejszego dzieciństwa. Trzymałem cię blisko siebie i byłaś miła w moich oczach. Patrzyłem, jak rosłaś na podobieństwo dzikich kwiatów, które stworzyłem. Moje serce napełniło się radością, kiedy widziałem, jak żyjesz w moim świetle. Przebywałem blisko ciebie. Mój pączek zaczął kwitnąć. Nadszedł czas pokochania cię. Odczuwałem cię i byłaś moją radością. Odczuwałem twoje serce i błogosławiłem cię. Odczytywałem twoje pragnienia i lubiłem je odczuwać. Przebywałem blisko ciebie, by ci pomóc zachować piękno. Widziałem, jak kwitłaś. Zawołałem cię, ale ty mnie nie usłyszałaś. Zawołałem cię ponownie, ale mnie zlekceważyłaś. Przychodziłaś mnie czasem zobaczyć i moje serce radowało się na twój widok. Kiedy przyszłaś do kościoła.
Kiedy przyszłaś kilka razy, napełniłem się radością. Ja wiedziałem, że ty jesteś moja, ale wydawało się, że ty zapomniałaś o mnie. Ty nawet nigdy nie odczułaś, że byłem blisko ciebie. Lata mijały, twój zapach cię opuścił. Twoje listki wystawione na ostre zimowe wiatry zaczęły opadać. Główka schyliła się, a twoje płatki straciły aksamitną świeżość i piękno. Słońce powodowało twe więdnięcie, twoje uczucia zobojętniały.
Posłuchaj mnie, patrzyłem na ciebie z litością. Nie mogłem tego dłużej znieść.
Podchodziłem do ciebie często, czułem cię, ale ty byłaś zbyt oddalona, nie mogłaś mnie rozpoznać. Nie rozpoznawałaś już tego, który pochylał się nad tobą, obejmował cię i wołał twoim imieniem. Płakałem nad twoim pięknem, które znikło, widząc, że tuliłem w ramionach biedne dziecko, na które żal było patrzeć.
Twój widok powodował, że moje serce płakało. Mogłem bowiem jeszcze zobaczyć w twoich oczach słaby promyk miłości. Miłości, jaką miałaś do mnie kiedyś, w młodości.
Podniosłem cię do siebie. Twoje małe ręce przyczepiły się do mnie. Poczułem ulgę, widząc, że moje dziecko potrzebowało mnie. Zaprowadziłem cię do domu i uleczyłem cię całą moją miłością. Dałem ci wody dla ugaszenia twego pragnienia. Karmiłem cię i sprawiłem, że powoli wróciłaś do zdrowia. Ja jestem tym, którym cię uzdrowił. Ja jestem twoim odkupicielem. Będę nim zawsze. Nigdy cię nie opuszczę. Kocham cię. Ja, Bóg, nigdy nie pozwolę, abyś na nowo się zagubiła.
List do Efezjan. Księga Ezechiela, rozdział 16, wers 1, 14. Zrób mi teraz radość i pozostań ze mną.
Ja cię ożywiłem, umiłowana, wesprzyj się na mnie. Zwróć się do mnie i popatrz na mnie. Ja jestem Bogiem, twoim niebieskim Ojcem. Zrozum, dlaczego jestem z tobą. Ja, Bóg, uczynię to samo z wszystkimi moimi innymi synami i córkami, bo wszyscy jesteście moi. Nie opuszczę ich, aby zwiędli w słońcu. Ochronię ich i odnowię. Nie będę czekał, by zobaczyć, że są jak porozrzucane liście. Nie będę czekał, by zobaczyć was spragnionych. Pamiętaj, ja, Bóg, kocham was wszystkich.
Ja was zjednoczę.